We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Witam wszystkich hodowców i hodowczynie gołębi pocztowych. Na dzisiejszym filmiku chciałem zaprezentować kilka gołębi, które są na sprzedaż. Pierwszego gołębia, którego zaprezentuję, jest to samica z dwa tysiące siedemnastego roku o numerze czternaście osiemdziesiąt trzy. Samica jest z linii Faber. Przepiękna, duża samica o dużej budowie. Następnym gołębiem, którego chciałbym zaprezentować, jest to niebieski samczyk z dwa tysiące czternastego roku o numerze siedemdziesiąt dwa trzydzieści osiem. Gołąb kapitalnej budowy, na pięknym, długim skrzydle. Możemy zobaczyć plecki tego gołębia. Następnym gołębiem jest to kolejny samiec Szali z dwa tysiące czternastego roku o numerze jedenaście czterysta dwadzieścia cztery. Też gołąb bardzo duży, o pięknej budowie. Jak widzimy, gołębie są już na ostatniej lotce.
Następnym gołębiem jest to następny samiec czerwony z dwa tysiące jedenastego roku o numerze dwanaście sześćset osiemnaście. Piękny samczyk. Gołębie są bardzo spokojne. Następnym gołębiem, którego chciałem zaprezentować, jest to czerwony D V z dwa tysiące siedemnastego roku o numerze szesnaście czterdzieści osiem. Potężny gołąb, przepiękny drugim skrzydle. Następnym ptakiem, którego chciałbym zaprezentować, jest to następny samiec z dwa tysiące dwunastego roku o numerze dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt pięć. Czarny pstry, piękny samczyk o dużym narościu. Następnym gołębiem jest to samiczka z dwa tysiące dziewiętnastego roku o numerze sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt. Też samiczka pięknej budowy, spokojna.
I ostatnim gołębiem, którego chciałbym zaprezentować, jest to czerwony bystry samczyk z dwa tysiące dziewiętnastego roku o numerze czterdzieści trzy siedemdziesiąt dziewięć. Piękny gołąb. To już są tutaj wszystkie gołębie, które chciałem zaprezentować. Mój numer telefonu będzie podany w opisie, jak i w głównym opisie filmiku. Pozdrawiam. Do usłyszenia.